Moi drodzy, witam Was gorąco. Kolejna recenzja. Włączyło mi się chodzone wideo, jest mi jakoś tak wygodniej. No i co? Soft Shampoo od Seven. A ja Was teraz zabieram do części praktycznej i zobaczymy, jak tym produktem się pracuje, także zapraszam do oglądania.
No okej, i teraz soft shampoo moim okiem. Neutralny, czysty szampon, bezpieczny dla powłok, dla włosków. Generalnie bardzo prosty produkt. I teraz na samym początku w materiale było dobrze pokazane, jak hydrofobowy efekt był na masce. Jest to efekt zabezpieczenia, które było akurat na Audi. Nie jest to nic tutaj wysublimowanego, nic wymuskanego, ani nic z NASA. Po prostu szampon hydrofobowy, który tam leżał i jest go ciężko usunąć. I nie wiem dlaczego, nie wiem, co tutaj się stało, ale odnoszę wrażenie, że po tym szamponie efekt hydrofobowy został delikatnie zaburzony. Ale też idąc troszeczkę w innym kierunku stwierdziłem, że może warto wyciągnąć to jako coś dobrego, jakąś pozytywną cechę. Jakby był to efekt hydrofilowy po tym szamponie? Nie wiem, nie mam tutaj takiej informacji. Na opakowaniu nie znalazłem niczego, co mogłoby sugerować, że szampon ma po sobie coś zostawić. Jest po prostu czystym, neutralnym szamponem. Znaczy może nie czystym, neutralnym szamponem. Dla mnie neutral generalnie nie musi wnosić nic. Ma po prostu umyć, domyć, spienić się, dać się spłukać i to jest tyle. Ale też jest bardzo ciekawe, na końcu tutaj napisane: wymytym samochodem przemieszczaj się z dumą po rewirze i ciesz się z dobrze wykonanej roboty. No i to jest generalnie zajebiste sformułowanie, takie coś od nich dla Was. Coś takiego, co ma trafić też bezpośrednio do człowieka, nie ma być tylko, wiecie, no takim opakowaniem, w którym jest preparat, który ktoś chce sprzedać, żeby zarobić. To jest ciekawe, to jest coś innego, coś, czego ja nie spotkałem. Nie spotkałem też opakowania, które jest siedemset siedemdziesiąt siedem mililitrów. Taka jest jego pojemność. Jest to coś bardzo mocno indywidualnego i tak jak też podkreślałem, trzy wiodące kolory. No i to jest, myślę, bardzo spójne tutaj te wszystkie elementy, które mają jako akcesoria, wiadra i tak dalej.
Nawet ta koszulka. Wszystko musi gdzieś być ze sobą spójne, musi być ta symbioza, synergia, to się musi zazębiać i wygląda to bardzo dobrze. Na pewno jeżeli chcecie sobie zrobić wystrój garażu akurat w tym kierunku, będzie to bardzo mocno sprzyjało Waszym oczom. Ale co do samego szamponu, no tutaj ten efekt hydrofilowy, ja sobie to wziąłem jako taki plus, bo faktycznie ta woda spływa całą taflą i jest to widoczne właśnie, że zabrało mi tą hydrofobowość, którą wcześniej miałem. Nie wiem, dlaczego tak jest, nie wiem, co się musiało tutaj wydarzyć, czy to jest zamierzone, czy to jest po prostu to, że ja zwracam uwagę na takie rzeczy i Wam to mogłoby kompletnie nie przeszkadzać, ale też samochód nie był jałowy, może to jest efekt właśnie pracy z tym zabezpieczeniem, nie wiem. Generalnie szampon sobie świetnie poradził, jeżeli chodzi o mycie, dobrze się pieni, nie jest to taka piana, która gdzieś tam Wam będzie zalegała na tym samochodzie, jest poślizg, czyli to tak naprawdę jest najważniejsze, bo ja w tym momencie też się nie skupiam za bardzo na spienianiu. Mógłby być nieco bardziej wydajny, chociaż trzydzieści czterdzieści mililitrów na dziesięć litrów wody. Nie jest to najsłabsze skoncentrowanie. Wiadomo, że są też inne szampony, których trzeba dolać, dolać więcej. Wszystko zależy też od tego właśnie, czy dla Was skoncentrowanie jest tutaj kluczowe, czy też nie. Dla mnie nie zawsze. Ja potrafię się zadowolić Ludwikiem i wiem, że Wy też znajdziecie pewnie dla tego szamponu inne, różne, tańsze alternatywy, bardziej skoncentrowane, ale w recenzji nie o to teraz chodzi, żeby szukać tych alternatyw. Oczywiście macie pole do popisu w sekcji komentarzy, tam możecie się wykazać swoimi spostrzeżeniami i wykazać się tutaj jakimiś sugestiami co do innych produktów. Ale teraz ten odcinek jest poświęcony właśnie temu szamponowi. Tak jak Wam mówiłem, poślizg, piana, wszystko jest w miarę ok. Nie jest to produkt, do którego można się na siłę przyczepić, tylko tam z tą hydrofobowością. Tutaj przydałby się jakiś chemik, jakieś laboratorium, taki zwariowany, z popaloną twarzą, pokręconymi włosami, który mógłby pomóc mi rozwikłać tą zagadkę. Nie wiem, nie wiem dlaczego, ale ja przyjąłem to, zawsze staram się obrócić pewne elementy na korzyść produktów, bo nie jestem osobą, która na siłę szuka tutaj sposobności do krytyki, bo to też nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby Wam pokazać i po tej części praktycznej to Wy będziecie wiedzieli, czy takiego produktu chcecie, czy nie. Mi się ogólnie kolorystyka bardzo podoba. Ja jestem wzrokowcem i ja kupuję takie rzeczy. Co, coś, coś mi wpada w oko, yy, zawsze uważam, że będzie się dobrze gdzieś tam wpisywało w cały tam wystrój garażu. Oczywiście u mnie tam jest rozpierdziel i są różne produkty, różne butelki i tak dalej. Ale generalnie ja jako wzrokowiec yy, bardzo sobie lubuję tego typu kolorystykę i to jest tak naprawdę ode mnie, to jest moja opinia, bo jeden może stwierdzić, że to jest kolor babski, nie wiem, jakkolwiek. Ale wiecie, że Seven tutaj robi właśnie wszystko w tym kierunku i jeżeli kojarzycie ich produkcje, które są też mega spójne, wszystko jest tak fajnie dobrane, po prostu widać, że tam ktoś w tą całą otoczkę, w ten cały marketing wkłada swoje serducho. Także moi drodzy, ode mnie dzisiaj tyle. Te produkty Wam nie wyskoczą z szafki, bo tego nie potrzebują. Ode mnie dzisiaj tyle. Ja się z Wami żegnam, życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się już niebawem w kolejnych recenzjach. Na razie.